Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć wykończ go!
To już dwunasty dzień krwawych zmagań na pokładzie królewskiego okrętu. Tym razem szczęścia spróbują dwaj wyjęci spod prawa zbóje. Skazany za obrabowanie gubernatora wspólnik sędziego, uciekinier z miejskiego lochu, Morgahard. Oraz kryjący się przed gniewem Estebana bandyta z Jarkendaru, Tom.
Walka!
Teraz będę mógł się cieszyć gorzałą Lucy.
Mam nadzieję, że kiedyś zobaczę te świnie.
Pokaż mu!
Daj mu popalić!
Tak trzeba. Tak trzeba. Tak trzymaj.
Wal z całej siły!
Pokaż mu!
Tak to się powinno robić. Na co czekasz?
Pokaż mu!
Daj mu popalić!
Tak trzymaj. I o to chodzi.
Wykończ go!
Pokaż mu!
Nie przestawaj!
Tak trzeba.
Wal z całej siły! Nie przestawaj!
Rozwal go! Daj mu popalić!
Złoto! O, przyda mi się. Wezmę twoją broń na przechowanie.
Och, moja głowa.
To była niezła walka. Tom dał świetny popis swych umiejętności, posyłając Morgaharda do piachu i awansując do drugiej rundy eliminacyjnej. Prawdziwe emocje dopiero przed nami. Już jutro odbędzie się jedno z najciekawszych starć pierwszej rundy eliminacji. Stary drań z nowego obozu, Lares, zmierzy się z pirackim dowódcą grupy abordażowej, Morganem. Kto z nich okaże się lepszym wojownikiem? Ekscytujące starcie Lares kontra Morgan tylko na Gothic Wars.